Więc to jest druga strona. Tutaj jest szafa z ubraniami. Nie wiem, czy coś widać. Tu są półki. Teraz widać. Tu jest sejf.
Pusty.
Pusty. No, nie ma co wsadzić do sejfu. A może to i lepiej. Tu są nasze ubrania. Buty. Moich jest najmniej.
Tu jest barek Grzesia.
Tu jest, zaraz dojdziemy do barku. Tu jest łóżeczko kajzerka. A teraz ma drzemkę, więc śpi na wielkim łożu. O, to jest łóżko. Tak. A tu jest dodatkowe łóżko, jakby ktoś potrzebował, tylko że ja się boję trochę go otworzyć, bo mnie przygniecie. Dobra. Mamy stolik i ten krzesełka. Jesteśmy nie do końca rozpakowani, więc tak wszystko jeszcze tu ten. Tu jest Kajzer już zrobił sobie daszek w takim przedszkolu. Okej. A tu jest balkon z krzesełkami. I oto nasz widok. Tu jest taki, nie wiem, co to jest. Tu sobie ludzie wychodzą na papierosa i w ogóle. Pod nami są też jeszcze te balkony.
Jacuzzi mają
Słucham?
Jacuzzi mają tutaj.
Gdzie? A dlatego ona mówiła. Pamiętasz, co ci mówiłam? Pytałam się, gdzie jest?
To gdzie jest?
No laska tam mówiła, chodź do jacuzzi. Zapytałam, czy widziałeś gdzieś tu. No to tak, <clears throat> my zazwyczaj siedzimy tam, przez te kratki tam na dole, tam widać.
Tam, nie?
Tak sobie latamy, nie? Latamy <laughs> sobie na basen. O, to jest bardzo ważny punkt, bo tutaj jest taki bar, do którego się przypływa. Tam widać. Oto tego rudego chłopaka poznaliśmy, jego dziewczynę. Okay. To jest taki bar. Tam za tymi okrągłymi to jest taki brodzik dla dzieci. I tu też jest tak płytko, jak widać.
Bango, bango się nazywają.
Bango, bango, sam jesteś bango. Pod tym mostkiem nie można przepłynąć. Tam jest taki malutki wodospad do następnego basenu. Wodospad trzeba przejść tym mostkiem. O. A tam jeszcze za tym budynkiem, za tym jest jeszcze basen dla dorosłych.
No i tam tutaj grają w siatkówkę, to tam nie chodzimy. Znaczy Grzesiek gra z byłym, a jest kontuzjowany, już więcej nie poszedł.
O, ty nie mów, że Rudy tam płynie.
Gdzie płynie?
Tam daleko.
Który Rudy? Ten nasz znajomy nowy?
No.
On jest przy barze. Przed chwilą go filmowałam.
A, to nie on.
Dlatego stał się naszym kolegą chyba, bo jest Rudy. No i tam z drugiej strony jest właśnie plaża.
Are you sure?
Ten. <coughs> Ja jestem trochę chora. No dobra. Dzień dobry.
Nie, tak to oli żeby tam. Ona by tam nie